Siema, ja jestem Mateusz i zapraszam Was na dzisiejszy film. P S G w finale Ligi Mistrzów. Władze Barcelony zmieniły decyzję co do Philippe Coutinho. Ter Stegena czeka operacja. Prezes Lazio czuje się oszukany przez Davida Silvę. Rozmowa Cristiano Ronaldo z Andreą Pirlo. Nowy klub zainteresowany Arkadiuszem Milikiem. A na sam koniec o Manchesterze United, który chce wykupić kilku graczy F C Barcelony. No i stało się, P S G po raz pierwszy w swojej historii wystąpi w finale Champions League. Oczywiście zachęcam do obejrzenia całego filmu, ponieważ podsumujemy sobie wczorajsze spotkanie, a uwierzcie mi, naprawdę jest co podsumować. Poza tym zachęcam, abyście zostali widzami naszego kanału. Chyba tylko stu widzów brakuje do stu pięćdziesięciu sześciu tysięcy. Oczywiście zachęcam do ocenienia tego filmu, bo to właśnie wy macie wpływ, jak dużo osób zobaczy ten materiał. Wpadajcie na stronę landri kropka p l, czyli naszego oficjalnego sklepu, no i zapraszam do oglądania. Stało się w końcu po pięćdziesięciu latach istnienia P S G, udało im się awansować do finału Champions League. Pewnie i bez żadnych problemów w półfinale pokonali R B Lipsk trzy do zera i odesłali ich z powrotem do domu. Kibice P S G na samym początku spotkania mogli mieć prawdziwe déjà vu ze spotkania z Atalantą. Tam w trzeciej minucie Neymar zaprzepaścił idealną okazję na objęcie prowadzenia, a wczoraj zrobił to samo, ale w szóstej minucie. Dostał wręcz idealne podanie od Kyliana Mbappé, ale trafił tylko w słupek. Jednak piłkarze francuskiego klubu wyciągnęli wnioski z poprzedniego spotkania i wiedzieli, że muszą próbować do skutku, aby to oni zdobyli pierwszego gola w tym meczu. I to im się udało w trzynastej minucie, kiedy to po dośrodkowaniu Di Marii idealnie wyskoczył Marquinhos i dał cenne prowadzenie. Jeszcze przed przerwą po błędzie bramkarza P S G zdobyło kolejnego gola. Tym razem trafił Di Maria, a asystował mu Neymar, ale nie wiadomo, czy zrobił to specjalnie, czy też przypadkowo, ponieważ podał piętką, ale nie wiadomo, czy nie chciał tej piłki przyjmować. W drugiej połowie spotkania obrona Lipska znowu się nie popisała i popełniła kolejny błąd, którego tym razem wykorzystał Bernat. Więcej goli już nie było. R B Lipsk w tym meczu nie istniało, byli na placu gry, ale tak naprawdę nie mieli ducha walki. Nie było tej nieustępliwości, jaką znamy z boisk Bundesligi. No może momentami decydowali się na grę kombinacyjną, czyli to, z czego słyną i co im zawsze wychodziło, ale to było za mało. Lipsk jednym słowem rozczarował, od taktyki po charakter. Wyglądało to tak, jakby ten mecz ich przerósł i już w szatni przed meczem byli pogodzeni z porażką. Ale co zagrał Neymar, to klękajcie narody. Mimo że gola nie zdobył, to w końcu po trzech latach jest liderem tej drużyny. Być może musiał do tej roli dojrzeć, no innym to przychodzi łatwiej, a innym trudniej. Jednak ta lekkość, z jaką on poruszał się po boisku, ruch z piłką, wyjście do niej, to jest coś, co można oglądać w nieskończoność, a i tak się nie znudzi. Wydaje mi się, że on po meczu z Atalantą poczuł, że ten puchar Champions League jest blisko, praktycznie na wyciągnięcie ręki. W końcu poczuł, że może wygrać coś naprawdę istotnego sam, bez tej otoczki, że zawsze był w cieniu Leo Messiego, i że bez niego nic mu się nie udaje. W tym momencie to sam Neymar jest liderem tej drużyny, która ma naprawdę realne szanse, aby osiągnąć historyczny sukces, bo nie dość, że pierwszy raz zagrają w finale, to od razu mogą go wygrać. Cichym bohaterem tego spotkania jest także Angel Di Maria, bo oprócz gola i asysty swoją grą w tym meczu pokazał, że trzeba walczyć o każdy centymetr boiska, gdy jego koledzy już praktycznie odpuszczali. Mało tego, bo Di Maria nigdy nie przegrał meczu w Lidze Mistrzów, w którym zdobył gola, a działo się tak siedemnaście razy. Thomas Tuchel posprzątał ten cały bałagan, jaki pozostawił Unai Emery w szatni P S G. Indywidualności ten klub ma, to fakt, ale w końcu nie jest to tylko grupka osób o wielkich umiejętnościach, która myśli tylko o sobie i własnych osiągnięciach. Teraz stanowią kolektyw, któremu przyświeca jeden wspólny cel. I nieważne, z kim w tą niedzielę P S G zmierzy się w finale. Może być to Olympique Lyon czy też Bayern Monachium, ale oni mają realne szanse, aby ten puchar wygrać. Obecnie mają charakter, mają bardzo dobrego trenera, wielkie umiejętności, piłkarską wolę walki i głód, bo jeszcze nigdy Champions League ta drużyna nie wygrała. A waszym zdaniem to kto dzisiaj awansuje do finału? Będzie to Olympique Lyon czy też Bayern Monachium? Ankiety nie są już dostępne, ale w komentarzach pod tym filmem znajdują się dwa moje komentarze: Olympique Lyon i Bayern Monachium. Zostawcie lajka, abym wiedział, kto waszym zdaniem wygra. W związku z sytuacją na świecie FIFA przed wznowieniem rozgrywek Champions League ustanowiła zakaz wymiany koszulek między piłkarzami. Wczoraj jednak do tego zakazu nie zastosował się Neymar, który wymienił się koszulką z Konradem Laimerem. Za takie zachowanie piłkarz miał odbyć dwunastodniową kwarantannę w hotelu. Jednak po licznych protestach i wytykaniu błędów FIFA zmieniła zakaz na jedynie rekomendację, aby nie wymieniać się koszulkami. Władze F C Barcelony podobno zmieniły decyzję co do Philippe Coutinho. Ma on dostać kolejną szansę od nowego sezonu, tak więc to oznacza, że w tym okienku transferowym klubu nie opuści. I tak się zastanawiam, co miało na to wpływ, no bo na pewno nie fakt, że Coutinho wpakował Barcelonie dwa gole i do tego zaliczył asystę. Kupienie go na pewno błędem nie było, ale nie dawanie mu szans do gry na pewno już tak. Ciekawie jednak, jak postąpi jeszcze Bayern Monachium, bo to oni w końcu mają możliwość pierwokupu, ale za sto dwadzieścia milionów euro. Jednak jakby się okazało, że to dzięki Brazylijczykowi wygrali Champions League, to myślę, że te pieniądze gdzieś by się tam znalazły. F C Barcelona, mimo że ten sezon zakończyła, no tak jak zakończyła, ale w jej bramce stał jeden z najlepszych golkiperów na świecie. Teraz okazuje się, że z początkiem nowego sezonu będą musieli radzić sobie bez niego. Nie mam tutaj na myśli transferu Ter Stegena, ale o jego operację. Niemiecki bramkarz od kilku miesięcy odczuwał ból w kolanie związany z urazem ścięgna rzepki. Zdecydowano się na operację dopiero teraz, aby nie tracić go na najważniejszą część sezonu. Jednak przerwa od gry potrwa i tak ponad dwa miesiące, a jeżeli do tego doliczymy czas na powrót do optymalnej formy, to być może na boisku zobaczymy go dopiero w listopadzie.
Jeszcze tydzień temu sądzono, że David Silva po opuszczeniu Manchesteru City uda się do Serie A. Dokładnie miał być zawodnikiem Lazio. Nie trafi jednak do włoskiej stolicy, a do hiszpańskiego San Sebastian, gdzie będzie reprezentował barwy Realu Sociedad. Okazuje się, że Silva, który podobno był już dogadany z Lazio w sprawie transferu, jednak ostatecznie nie zdecydował się na podpisanie kontraktu. W ostatnich dniach miał nie odbierać telefonów z Włoch i unikał jakiegokolwiek kontaktu. W kilkanaście godzin podobno dogadał się z Realem Sociedad i podpisał z nimi kontrakt. Dyrektor sportowy Lazio nic o tym nie wiedział, a dotarło to do niego, gdy było już po wszystkim, tak powiedział. Dowiedziałem się o transferze Davida Silvy do Realu Sociedad. Szanuję go jako piłkarza, ale nie jako człowieka. A na te słowa dyrektora sportowego Lazio odpowiedział ojciec Davida Silvy. Lazio rozmawiało z jego agentem, ale bez Davida. On nie był jeszcze dogadany z Lazio. Real również z nim rozmawiał i kilka innych klubów, ale nie mieliśmy żadnych zobowiązań. Po odpadnięciu Juventusu z Champions League w sieci pojawiło się pełno plotek dotyczących odejścia Cristiano Ronaldo. Słyszeliśmy nawet o rzekomych kontaktach Barcelony z jego agentami, czy jest jakakolwiek możliwość, aby Portugalczyk chciał grać na Camp Nou. No to raczej były tylko zmyślone plotki, nie mające nic wspólnego z prawdą. Jednak La Gazzetta dello Sport informuje, że Pirlo, czyli nowy trener Juve, osobiście kontaktował się z Ronaldo, aby przedstawić mu swoją wizję drużyny. Miał go w tej rozmowie utwierdzić, że Juve nie planuje się go pozbyć oraz że jest ważnym punktem w całej układance na nowy sezon. Dodatkowo mieli też rozmawiać o partnerze w ataku dla Cristiano Ronaldo. Podobno pojawiły się nazwiska kilku napastników, w tym Karima Benzemy oraz Arkadiusza Milika. A skoro już przy Polaku jesteśmy, to ciekawe informacje o naszym rodaku napływają z Wysp Brytyjskich. Zdaniem tamtejszej prasy Newcastle pytało Napoli o transfer. Nie wiadomo, jak wygląda sytuacja z transferem do Atletico Madryt ani do Juventusu. Cały czas nic nie wiemy. Jednak pewne jest to, że Newcastle jest w stanie zaproponować wyższe wynagrodzenie niż większość innych klubów. Podobno A S Roma również by go chciała, ale Napoli nie chce sprzedawać go do ligowych rywali. Manchester United cały czas jest w fazie budowania drużyny. Przejęcie klubu przez Ole Gunnara Solskjaera wiele zmieniło na lepsze, ale jeszcze wiele brakuje, aby przywrócić tej drużynie blask taki sam, jak miała za czasów prowadzenia jej przez Sir Alexa Fergusona. Przez kilka lat dokonywano złych transferów, na szkoleniowców wybierano niewłaściwe osoby, co prawda były genialnymi trenerami, ale stanęli w miejscu, nie rozwijali się i proponowali przestarzały futbol. O tym, że United dalej musi się zmienić, pokazał choćby ostatni mecz z Sewillą, gdzie to Czerwone Diabły przegrały i odpadły w półfinale z Ligi Europy. W podobnej fazie znajduje się F C Barcelona, która w ostatnich latach poczyniła spory regres. Różnic pomiędzy Manchesterem a Barceloną jest naprawdę wiele, ale jedną, jaką widać na pierwszy rzut oka, to średnia wieku. Manchester ma bardzo młody zespół z wieloma wychowankami w składzie, takimi jak Brandon Williams czy Scott McTominay, a Barcelona przespała ostatnie lata i nie wymieniała stopniowo składu. Wczoraj już oficjalnie pożegnano Quique Setiena i jak się po kilku godzinach okazało, także dyrektora sportowego klubu, czyli Erika Abidala. Teraz nadchodzi pora na nowego szkoleniowca.
którym raczej na sto procent został Ronald Koeman. Manchester chciałby dodać trochę doświadczenia do swojej ekipy i bacznie przygląda się sytuacji Ivana Rakiticza oraz Arturo Vidala. Ponoć cała drużyna Barcelony, jak tylko będzie chciała i znajdzie się odpowiedni chętny, który zdecyduje się za nich zapłacić, to może odchodzić. Jedyny pewny swojej przyszłości może być Ter Stegen, Leo Messi, Frenkie de Jong oraz młodziutki Ansu Fati. Czerwone Diabły mają być także zainteresowane Ousmanem Dembele, na którego mogą się zdecydować, jeżeli nie uda im się sprowadzić Jadona Sancho. Na dziś to koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam, abyście ocenili ten film oraz oczywiście zasubskrybowali nasz kanał. A poza tym zachęcam do zagrania razem ze mną w grę Football Team, a link do rejestracji macie w opisie tego filmu. Dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!